W środę odbyła się sesja zdjęciowa, która oznacza, że już niebawem rozpoczyna się inauguracja rundy wiosennej w Fortuna pierwszej lidze. Do meczu z poznańską Wartą coraz mniej czasu, a Radomiak wciąż penetruje transferowy rynek.
Rozglądamy się za jednym zawodnikiem z ofensywy, który może dołączyć i teoretycznie za jednym zawodnikiem do środka, ale tu jest też znak zapytania, bo chodzi o Mateusza Lewandowskiego. Jeżeli on będzie w dyspozycji, to myślę, że nie trzeba tu ściągać zawodnika, bo ja będę na niego stawiał. Natomiast no, może się tak też wydarzyć, że jeszcze jak się trafi jakiś zawodnik taki w ostatnim gdzieś tam tygodniu wartościowy, no to klub się może zdecyduje na to, żeby jeszcze pozyskać.
Szkoleniowiec zdradził, że przymierzani do zespołu byli m.in. napastnik Lechii Gdańsk Jakub Arak oraz zawodnik Rakowa Częstochowa Andrzej Niewulis. Obaj jednak w Radomiaku nie zagrają. Tymczasem do kadry Beniaminka powrócił środkowy obrońca, który jesienią w barwach Radomiaka rozegrał 14 meczów, a 13 w pełnym wymiarze czasu.
Michał Grudniewski zostaje przywrócony do drużyny na tą chwilę, chociaż rozmowy jeszcze trwają, ale wydaje mi się, że tutaj jest decyzja taka, że nie ma co tutaj przeciągać ani sprawy tutaj jego indywidualnej, ani klubowej i już w najbliższym sparingu z Bełchatowem będzie grał.
W środę poza zajęciami treningowymi zawodnicy odbyli również badania, które po włoskim zgrupowaniu miały na celu wykazanie zmęczenia. Za to w piątek radomianie rozegrają ostatni test mecz, a ich rywalem będzie GKS Bełchatów.